Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, to jest cotygodniowy Motodziennik, pierwszy w tym roku. Przypomnę szybciutko, że od teraz, od tego tygodnia zaczynamy się spotykać dwa razy w ciągu tygodnia. W każdy czwartek albo w każdy piątek, w tym tygodniu będzie to czwartek. Zapraszam na motodziennikowy ranking. Mam nadzieję, że się Państwu ta stara, nowa formuła spodoba i że zostanie na stałe. Bo na razie testowo na styczeń. Zaczynamy program, mam nadzieję, że będzie bardzo ciekawy. A zaczynamy oczywiście od przejrzenia ogłoszeń w poszukiwaniu ciekawych samochodów za normalne pieniądze.
Zaczniemy od BMW 5, 2019 rok, 75 tysięcy przebiegu, polski salon, pierwszy właściciel i chyba optymalna konfiguracja, jeśli chodzi o napęd. Pod maską pracuje 3-litrowy sześciocylindrowy diesel, 265 koni, skrzynia automat, napęd na 4 koła. Świetnie się tym jeździ i świetnie się w tym siedzi. Sportowe fotele, kamery 360, dobre nagłośnienie i mnóstwo innych dodatków. Cena to 184 tysiące złotych. Nowa piątka w podobnej konfiguracji kosztuje ponad dwa razy więcej. Teraz Volkswagen Passat B8 z 2015 roku. Przebieg to 255 tysięcy, pod maską 2 litry diesel, 240 koni, DSG, napęd na 4 koła. Polski salon, czysta historia i mnóstwo dodatków, m.in. Webasto uruchamiane z pilota, akustyczne szyby, kamery 360. Cena to 83 tysiące złotych. Co ważne, olej wymieniany był co 10 tysięcy, w skrzyni co 70 tysięcy. Fiat Scudo teraz. Trochę niedoceniony jest on w naszym kraju, tak jak reszta rodzeństwa ze znaczkami Peugeota czy Citroena. Ta sztuka ma oznaczenie L2H1, czyli jest dłuższa, ale jest niska. Ma 208 tysięcy przebiegu, silnik 1.6 diesel pod maską. Auto jest od pierwszego właściciela, jedynego użytkownika, jest bezwypadkowe. Olej wymieniany był co 10 tysięcy, cena to 27 tysięcy złotych. I jeszcze ciekawego Mercedesa ML-a drugiej generacji nasz widz wypatrzył. 3.0 diesel, 224 konie pod maską, automat, napęd na 4 koła oczywiście, polski salon i bezwypadkowe auto, sprzedawane na fakturę VAT. Bardzo niski przebieg, Mercedes jest z 2010 roku i przejechał 150 tysięcy kilometrów. Cena to 60 tysięcy netto. Na auto będzie wystawiona pełna faktura VAT.
Przypomnę szybko, że jeżeli są Państwo naszymi patronami i chcieliby zobaczyć swoje ogłoszenie w naszym programie, wystarczy je do nas podesłać i być patronem minimum pół roku. Jest też szybka ścieżka, która załatwi to od ręki. Przy pomocy serwisu Patronite można się też z nami skontaktować bezpośrednio. Pierwsza część naszego programu sponsorowana jest przez firmę Corteco, firmę, która produkuje filtry, uszczelnienia, koła pasowe, różne elementy z zakresu tłumienia wibracji. A teraz przechodzimy do nowości i aktualności.
Gdy 5-7 lat temu eksperci z branży moto przewidywali zrównanie cen aut elektrycznych i spalinowych, chyba nikt nie był w stanie przewidzieć, że zacznie się to dziać tak szybko i że to zrównanie niekoniecznie będzie polegało na obniżeniu cen elektryków, bo chyba wszystkie podrożały, ale nie tak okrutnie jak auta spalinowe. Jeden z naszych widzów skarżył się ostatnio, że próbował sobie Tipo skonfigurować na stronie Fiata i że podobno ponad stówę kosztują najtańsze. Myślę sobie bez jaj. Ale faktycznie 107 tysięcy hatchback, kombi od 113 tysięcy, Panda 62 tysiące. To już nie są żarty, to szaleństwo. Ale jest w tych przedziwnych, nie tylko w motoryzacyjnym ujęciu czasach pewien pozytyw. Branża moto tak gdzieś plus minus 5 lat od 2010 roku przestała się starać. Nowe modele albo faceliftingi nie były już po to, by klienci dostali ładniejszy, mocniejszy albo przyjemniej jeżdżący, w skrócie lepszy samochód, ale by dało się go wyprodukować taniej. Przejście na elektryki i konieczność odnalezienia się w nowej sytuacji, w której akumulatory ciągle są drogie i ciężkie, a klienci zwracają uwagę przede wszystkim na zasięg, zmusza do kreatywności i kombinowania, co tu zrobić, by go wydłużyć. I od dwóch pomysłów plus liczne dygresje zaczniemy. Na rozgrzewkę Lexus RZ. Poznaliśmy go na wiosnę, do końca ubiegłego roku miały być cenniki, ale się nie doczekaliśmy. To spore auto, ma ponad 4 metry i 80 cm, z czego połowa przypada na długą maskę, trochę na odwłok, bo to oczywiście coupé musi być. A kabina wydaje się dość mała, ale nie to jest w tym aucie najważniejsze, a wspomniana kreatywność i kombinowanie, by wydłużyć zasięg, zwłaszcza zimą. Czytałem na portalu Autoświat recenzję elektrycznej Meganki, która pozostawiona na mrozie z 14% baterii miała rano piękne zero w akumulatorach i pewnie gdybym wydał 200, 250 czy 400 tysięcy złotych na elektryczne auto, to widziałbym w nim same zalety i wszystko sobie racjonalizował, ale jak jest zimno, to żyć z elektrykiem trudniej. Samo ogrzanie kabiny zużywa sporo prądu i właśnie tu Lexus postanowił podziałać i zainstalował promienniki podczerwieni do ogrzewania dolnej części ciała, czyli nóg. To rozwiązanie będzie dostępne za dopłatą, ma pozwolić na 8% oszczędności względem elektrycznej nagrzewnicy czy pompy ciepła i dzięki temu zwiększy się zasięg. Jak to zadziała w praktyce, przekonamy się, mam nadzieję, już niedługo, gdy zostanie to przetestowane na pierwszych ochotnikach, czyli klientach. Drugi pomysł z Volvo teraz. Wczesną wiosną 2021 roku szwedzka marka poinformowała, że swoje elektryczne auta będzie wyposażać w opony z serii Recharge. Są to opony uniwersalne, specjalnie opracowane, obniżające opory toczenia w sposób tak wyraźny względem typowej zimówki, że mogą wydłużyć zasięg nawet o 8%. Mało tego, opony te mają być bardziej bezpieczne zarówno od opon letnich, jak i zimowych w chwili, gdy temperatura otoczenia będzie oscylować w okolicach zera. W idealnym świecie budziłbyś się każdego ranka, wyglądał przez okno, słuchał prognozy pogody i zakładał odpowiednie opony do swojego samochodu na podstawie tego, co widzisz i słyszysz przed wyjazdem, powiedział Jan Ivarsson, starszy ekspert w Centrum Bezpieczeństwa Volvo Cars.
W Szwecji firma została oskarżona o kompromisy w kwestii bezpieczeństwa. Po fali krytyki przyznała, że jednak zimówki zimą, jak jest śnieg, będą lepsze. A norwescy dziennikarze przeprowadzili szczegółowe testy i porównali opony Volvo z letnimi i zimowymi. I wnioski są co najmniej niepokojące, bo choć opona Volvo robi doskonałe pierwsze wrażenie zarówno na śniegu, jak i lodzie, to jak już złapie poślizg z powodu zbyt dużej prędkości czy w ostrym zakręcie, to już przyczepności nie odzyskuje, w odróżnieniu od zimówki. Droga hamowania na lodzie jest dwukrotnie dłuższa, na śniegu z 50 na godzinę o 5 metrów dłuższa w porównaniu z zimówką. Latem i na oponach letnich różnice są mniejsze, choć nadal zauważalne. Opona Volvo ma dłuższą drogę hamowania na mokrym asfalcie, większą podatność na aquaplaning. Całoroczna opona jest więc gorsza od zimówek zimą, gorsza od letnich latem, ale jest bardzo dobra w sytuacjach, gdy mamy temperaturę w okolicach zera. I ma jeszcze jedną zaletę podbijaną przez Volvo. Jest to opona lepsza od opon letnich zimą i zimowych latem. Serio. To opony dla tych, co jeżdżą cały rok na tych samych oponach, niezależnie od pogody. No coś takiego. Teraz zagadka. Proszę popatrzeć na te zdjęcia i odgadnąć, na jakiej konstrukcji bazuje i to całkiem legalnie ten spory, bo ponad 5-metrowy SUV chińskiej marki BAIC. Z zewnątrz mamy trochę Range Rovera w lampach, grill trochę jak w Jeepach, z tyłu coś amerykańskiego. A wnętrze? No tu już powinno być łatwiej, bo BJ90 Shanxi Edition to Merc GL drugiej generacji plus duży dotykowy ekran. Auto pojawiło się w sprzedaży w 2019 roku i na początku kosztowało równowartość 140 tysięcy dolarów. Sporo więcej niż model GL w chińskich salonach Mercedesa, więc paręset sprzedanych sztuk trafiło chyba wyłącznie do instytucji państwowych, które jednak wolały mieć produkt chiński, a nie niemiecki. Jednak teraz cena spadła o ponad połowę i zaczyna się w okolicach 68 tysięcy dolarów. I to nie jest auto elektryczne, warto podkreślić. Pod maską pracuje silnik Mercedesa, benzynowe V6 z turbo. Skrzynia z Merca, 4MATIC też, pneumatyczne zawieszenie również. Jak to się mogło stać? By zachodnie firmy mogły wejść na chiński rynek ze swoimi produktami, musiały zakładać spółki joint venture z lokalnymi podmiotami. Partnerem Mercedesa jest od 2005 roku bodaj właśnie BAIC. A skoro jesteśmy przy dziwnych skrótach, JAC JS4 to chiński SUV montowany, bo chyba za wcześnie by powiedzieć produkowany, w byłych rosyjskich zakładach Renault, znacjonalizowanych w kwietniu ubiegłego roku. Auto właśnie trafiło do salonów pod marką Moskwicz, kosztuje w przeliczeniu na złotówki 126 tysięcy złotych i ma pod maską 150-konny silnik 1.5 turbo. I jeszcze jedna chińska firma, SAIC tym razem. Jakby się ktoś zastanawiał, czemu przedsiębiorstwa z Azji sięgały po zapomniane niemal jak MG albo bankrutujące jak Saab przedsiębiorstwa, to właśnie po to, by ułatwić sobie wejście na europejski rynek w chwili, gdy będą miały produkt, którego nie trzeba się już będzie wstydzić. I ta chwila wydaje się nadeszła, przynajmniej dla marki MG Z Saabem pewnie jeszcze poczekamy. Auta dostępne są w Europie Zachodniej, Wielkiej Brytanii i Skandynawii. Jest już ponad 700 punktów dealerskich. W zeszłym roku do klientów na naszym kontynencie trafiło 50 tysięcy aut i nie są to wyłącznie auta elektryczne. Najtańszy ZS ma silnik 1.5 pod maską i kosztuje 17 tysięcy euro. EHS to hybryda plug-in 260 koni i kosztuje 35 tysięcy euro. I jeszcze na koniec, w Wielkiej Brytanii jest taka organizacja o nazwie BPA. Zrzesza zarządców parkingów, tak w skrócie, dba o standardy i bezpieczeństwo. I to właśnie BPA zwróciła uwagę na pewien aspekt, o którym nikt chyba do tej pory nie pomyślał. Wiele obiektów, na których parkujemy nasze auta, budowano lata temu, a gdy je projektowano, brano pod uwagę przewidywane obciążenie, oczywiście z solidnym zapasem. Problem w tym, że samochody były kiedyś znacznie lżejsze. Zwykła Skoda Enyaq waży teraz 2 tony, Meganka elektryczna tonę 700, o Volvo EX90 to już pewnie zbyt wiele razy mówiłem. Jeśli zaparkowane samochody będą cięższe niż przewidywano podczas budowy, katastrofa jest tylko kwestią czasu, przekonuje BPA. To bzdura, ripostują organizacje wspierające elektryfikację.
Ja nie za bardzo lubię się bawić we wróżby czy w podsumowanie roku, ale dobór tematów w tej części programu nie był przypadkowy. Wydaje mi się, że dwa takie hasła przewodnie będą nam towarzyszyły w tym 2023 roku. Pierwszym będą Chiny, a drugie takie hasło to będzie ciekawie. Teraz sprawdzimy przed zakupem auto używane. W tej części programu mamy dwa lokowania produktów. Firmę Prodig Tech, która produkuje mierniki lakieru, oraz firmę AutoDNA, która umożliwia sprawdzenie używanego samochodu po numerze VIN.
Nie wiem, co ja mam z tymi Saabami, ale lubię. Najbardziej Kroko rzecz jasna i tu potrafię się wytłumaczyć, bo są przyjemne dla oka, ale też bardzo współczesne, mimo metryki, w czasie jazdy. Argumentów za 9.5 na przykład też kilka mam. Często mocne silniki, sporo części pasuje od Opla, ale jest też kilka sporych minusów. To rdzewieje. Nie tak bardzo jak Japonia, bo jest ocynkowane, ale lata swoje robią. No i ten największy plus, czyli silniki z turbo. Jeździ się fajnie, ale relatywnie często zdarzają się poważne awarie, zarówno z 2.0 turbo, jak i 2.3 turbo pod maską. Auto traci smarowanie, wał przyciera się na panewkach, koszt remontu zazwyczaj znacznie przekracza wartość auta, więc jest trochę bez sensu, nawet bardzo. Model 9.5 był rekordowo długo produkowany od 1997 do 2009 roku. Miałem sztukę z 2.3 turbo z 98 roku z automatem i gazem i byłem trzecim właścicielem od nowości. Mój własny osobisty brat kupił z 6 lat temu dużo młodszy egzemplarz, 12-letni wtedy, i był 12. właścicielem w Polsce. I z naszego doświadczenia wynika, że to się często w przypadku tej marki zdarza. Ja swoim też niecały rok pojeździłem. Przejdźmy zatem do konkretów. Ta sztuka jest z 2001 roku, kosztuje 7900 zł i ma pod maską 2.3 turbo o mocy 250 koni. Automat. Auto jest zarejestrowane, sprowadzono je kilka lat temu ze Szwecji. Przebieg to 213 tysięcy kilometrów. Zaczniemy od sprawdzenia WIN-u w bazach AutoDNA. I nie jest źle. Przebieg jest prawdziwy i udokumentowany wpisami zarówno ze szwedzkich, jak i polskich przeglądów. Więc jedziemy.
Pierwsze wrażenie? Nie wiadomo, ale z bliska idealnie nie jest. Lakier jest co prawda ładny, spasowanie w porządku, jednak mamy korozję na błotnikach z tyłu, podrapany i uszkodzony zderzak, kolejne ognisko korozji z prawej strony tym razem, kolejne wgniecenie na zderzaku, połamane lusterko. Ale 7900, 250 koni, ważny przegląd, nie ma co pompować oczekiwań, nie jest źle. Auto jest ocynkowane, wzór z dachu to okolice 110 mikronów i mamy oryginalny lakier na wszystkich elementach. Plus, i to duży. Wnętrze okropne. Przede wszystkim bardzo śmierdzi zarówno pleśnią, jak i fajkami. Nic dziwnego, popiół jest wszędzie. Plastiki w bardzo złym stanie, fotele trochę poprzecierane, zwłaszcza kierowcy, połamana harmonijka, bagażnik nie otwiera się. Pod maską w porządku, od spodu gorzej. Hamulce do wymiany, silnik nawet względnie suchy, ale sporo korozji. Są miejsca, w których są po prostu dziury i to spore, co definitywnie kończy naszą przygodę z tym egzemplarzem. Nie ma nawet sensu uruchamiać silnika.
I to wszystko na dziś. Pięknie dziękuję i przypominam, że zobaczymy się, znaczy nie zobaczymy się, bo mnie tam widać nie będzie, ale usłyszymy się w czwartek motodziennikowy ranking. Kłaniam się pięknie. Miłego dnia. Do zobaczenia.